Witold Ziomek, dzień dobry Państwu, witam w studiu Biznes, w którym dzisiaj z nami Krzysztof Golec, wiceprezes INNVIGO. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Mamy połowę stycznia, czyli czas nie tylko postanowień noworocznych, ale i podsumowania. Dla Państwa szczególnie istotnego, bo firma obchodzi dziesięciolecie. Jaką drogę przeszła w ciągu tej dekady?
Tak, to rzeczywiście duże wydarzenie. 10 lat obecności na rynku. 27 stycznia roku 2015 firma została zarejestrowana i rozpoczęła działalność. Oczywiście zaczynaliśmy w zasadzie prawie od niczego, a tutaj w tej branży jest to szczególnie wymagające przedsięwzięcie, albowiem wszystkie produkty, które oferujemy na rynku, wymagają zarejestrowania, a więc przejścia procesu formalnego, oficjalnego, doświadczeń polowych, podsumowań wyników.
Mhm. Czyli ten pierwszy okres, jak rozumiem, to jeszcze nie była sprzedaż i produkcja, tylko w ogóle staranie się o to, żeby móc te produkty wprowadzać, tak?
Nasz inwestor podjął działania wcześniej z działem rejestracji po to, aby przygotować już podwaliny z kilkoma produktami. Zaczynaliśmy dosłownie od kilku prostych produktów. Wprowadziliśmy je na rynek w Polsce, ale od samego początku INNVIGO miało postawiony cel, żeby rozwijać działalność międzynarodową. Jest to związane oczywiście z aspiracjami i chęcią rozwoju w innych obszarach, ale również z faktem, że koszty związane z wprowadzeniem środka ochrony roślin na rynek są bardzo duże, w związku z tym trzeba myśleć o jak najszerszych rynkach zbytu.
No właśnie, ta ekspansja międzynarodowa weszła dość szybko, bo zdaje się, że po około 2 latach od uruchomienia firmy. Na jakich rynkach zaczęli Państwo działać i które w tym momencie są kluczowe?
Nawet wcześniej, bo już pod koniec pierwszego roku rozpoczęliśmy przygotowania pod założenie spółki w Czechach, a w kolejnym roku założyliśmy spółkę w Rumunii. Oczywiście, jak zwykle, kwestia związana z inwestycją, z rozwojem, z powstaniem organizacji jest powiązana ściśle z ludźmi, bo do prowadzenia tego typu biznesu potrzebny jest zespół profesjonalistów. Tak się zdarzało, że ci profesjonaliści w tychże krajach się znaleźli. Byliśmy gotowi z kilkoma rejestracjami, kilkoma produktami, które tam mieliśmy zarejestrowane i tym samym zaistniały przesłanki do tego, żeby podjąć wyzwanie i rozpocząć działalność również z jednostkami formalnie działającymi tam.
Mhm. Czy w tej chwili to są dalej te kluczowe rynki, na których Państwo operują, czy sięgacie dalej i szukacie kolejnych?
Oczywiście sięgamy dalej, sięgamy po nowe rynki, prowadzimy procesy rejestracyjne w bardzo wielu krajach, można powiedzieć świata.
Natomiast główne rynki oprócz Polski to jest Rumunia, to jest Ukraina, to są Czechy, Rumunia, Słowacja i kraje bałtyckie.
Mhm, jasne. Pytam o tę ekspansję zagraniczną, bo generalnie w polskim biznesie wciąż firmy troszeczkę się obawiają chyba wejścia na zagraniczne rynki, troszeczkę się krygują. A co Pana zdaniem powinno się zrobić, żeby zachęcić polskich przedsiębiorców do inwestowania za granicą?
Podjęcie działalności biznesowej w ogóle jest obarczone sporym ryzykiem. Wiemy, że to jest niezależne od rynku. Oczywiście im rynek bardziej rozpoznany, im rynek taki, powiedziałbym, naturalny z danego kraju, to tym prościej jest rozpocząć działalność, ale to nie znaczy, że ryzyka nie ma. Natomiast podjęcie wyzwania i wejście na nowe rynki zagraniczne wiąże się z dużo większym ryzykiem. Również z faktem, na który zwróciłem uwagę na początku, znajomością ludzi, zaufaniem do tych osób, które mają zarządzać de facto sporym majątkiem. I ten rynek środków ochrony roślin pewnie jak każdy, ale jest rzeczywiście specyficzny, bo wymagana jest wiedza specjalistyczna nie tylko z zakresu środków ochrony roślin czy produktów, którymi się operuje, ale również znajomości rolnictwa w ogóle. A wiemy, że rolnictwo również jest biznesem relatywnie ryzykownym. Stąd też dołki i górki nie są dla nikogo zaskoczeniem, natomiast one mogą w pewnym momencie zdecydować o powodzeniu lub braku powodzenia tego biznesu. Myślę, że jeśli chodzi o działalność takich firm jak INNVIGO, czy takich firm, które zajmują się zaopatrzeniem rolnictwa, brakuje swego rodzaju mechanizmów, czy nawet informacji dotyczącej rynków danego kraju. Oczywiście można pozyskać, ale wiąże się, że tak powiem, trochę z działaniem po omacku w zakresie zdobywania informacji i złożenia tych informacji do biznesplanu, bo właśnie solidny biznesplan jest podstawą funkcjonowania i rozpoczęcia działalności. Oczywiście tym bardziej w branży środków ochrony roślin, gdzie w dużej mierze to producenci i firmy dystrybucyjne kredytują zakup tychże produktów, ryzyko finansowe jest tym bardziej kluczowe i powodzenie czy niepowodzenie niestety może być oszacowane dopiero po kilkunastu często miesiącach.
Mhm. Czyli kluczowa będzie informacja, czy można powiedzieć, że brakuje nam jakiegoś takiego hubu informacyjnego, który zbierałby wszystkie informacje z rynku i udostępniał przedsiębiorcom w jakiejś prostej formie, tak?
Jak najbardziej kwestia związana z informacjami dotyczącymi danego segmentu, ale również no, byłoby niezmiernie pomocne działanie w zakresie poręczeń i gwarancji czy ubezpieczeń kredytowych. Bo firmy komercyjne, które działają na rynku w tym zakresie, niestety w dużej mierze dla nowych podmiotów nie są zbyt otwarte, jeśli chodzi o udzielanie ubezpieczeń.
Wspomniał Pan o specyfice rynku środków ochrony roślin i środków okołorolniczych w ogóle. Jest to dość specyficzny rynek, który podlega ostatnimi latami pewnym perturbacjom. Z jednej strony są unijne regulacje, z drugiej strony wzrosty cen, wzrosty kosztów działalności. Jak miałby Pan spojrzeć na ten ostatni rok w tym kontekście, to co było taką największą przeszkodą?
Proszę pana, rynek środków ochrony roślin jest rynkiem bardzo konkurencyjnym. Są tutaj najwięksi gracze, w zasadzie wszyscy światowi gracze, jeśli chodzi o zaopatrzenie w środki ochrony roślin. W związku z tym nie zawsze wzrost kosztów produkcji jest bezpośrednio transferowany jako cena, rosnąca cena środków ochrony roślin, za które płaci rolnik. W związku z tym w ubiegłym roku mieliśmy sytuację, w której środki ochrony roślin były wyprodukowane jeszcze w wysokich cenach, bo z uwagi na COVID, na działania pokowidowe, na zachwianie łańcuchów dostaw, ceny substancji aktywnych, które w dużej mierze pozyskiwane są z jednych źródeł pozaeuropejskich, były wysokie, natomiast okres sprzedaży nastąpił już w okresie cen niskich i konkurencji olbrzymiej na poziomie ofert dla rolników. W związku z tym opłacalność i rentowność tejże sprzedaży była bardzo niska. Z punktu widzenia rolników oczywiście odnotowaliśmy również spadek opłacalności sprzedaży podstawowych produktów płodów rolnych. I to z pewnością powodowało dużo wyższą ostrożność, jeśli chodzi o inwestowanie w ogóle w produkcję, w tym także na środki ochrony roślin. No bo wiemy, że tutaj pewne koszty są stałe, natomiast ten koszt zakupu nawozów czy środków ochrony roślin no często jest taki zderzany bezpośrednio z tym fizycznym wydatkiem ze strony rolnika.
A skoro rozmawiamy o specyfice i o tej takiej, można powiedzieć, karuzeli troszeczkę rentowności firm zajmujących się środkami ochrony roślin, jak prognozuje Pan ten najbliższy rok? Co się może wydarzyć tutaj? Czy może będzie łatwiejszy troszeczkę niż ten poprzedni?
W branży mówimy, że przed nami kolejny wyjątkowy rok, bo w zasadzie moje ponad 30-letnie doświadczenie w branży rolnictwa czy środków ochrony roślin pokazuje, że każdy rok jest wyjątkowy i każdy rok jest inny. Tutaj najwięcej niespodzianek może nam przynieść pogoda i oczywiście tutaj obserwujemy również zmiany pewnych zachowań i potrzeb związanych z ochroną roślin wynikające ze zmian pogodowych, atmosferycznych. No oczywiście tutaj również elementem, który może wpływać na zachowania, jest kwestia opłacalności. Widzimy w tej chwili, że są ruchy, jeśli chodzi o opłacalność w zakresie produkcji mleka. Jedne uprawy stają się bardziej opłacalne, inne mniej opłacalne. Natomiast jeśli chodzi o strukturę upraw, z pewnością ona się nie będzie w wielkim stopniu zmieniała. Oczywiście jest rozmowa odnośnie regulacji unijnych i tutaj, jeśli chodzi o regulacje unijne, rynek środków ochrony roślin jest bezpośrednio pod wpływami decyzji związanych z wycofywaniem i przeglądem substancji aktywnych. I prawdopodobnie w tym roku kilka z takich substancji znaczących również wypadnie. Mówi się w tej chwili o wycofaniu substancji flufenacet, która jest jedną z podstawowych do zastosowań jesiennych, jeśli chodzi o ochronę zbóż przed chwastami. I z pewnością to może powodować, jeżeli taka decyzja zostanie ostatecznie ogłoszona, jeśli chodzi o terminy tego wycofania, to z pewnością może to zmienić trochę zachowania na rynku.
Mówi pan, że to jest jedna z podstawowych środków, a jest już jakieś zastępstwo? Jak bardzo mocno to uderzy w sam rynek?
Oczywiście rynek pokazuje, że rzeczy, które są wycofywane, mimo tego, że często są kluczowe, jednak znajdują jeszcze do tej pory następców i mogą być zastępowane innymi rozwiązaniami. Takie rozwiązania są w tej chwili, aczkolwiek już nie tak bardzo efektywne, nie tak bardzo skuteczne. To może powodować również pewnego rodzaju zachwiania, jeśli chodzi o ceny, koszty, ale tak jak wspominałem, nie zawsze kwestie związane z kosztem produkcji, z kosztami energii, które również są tutaj olbrzymim, ważnym składnikiem, jeśli chodzi o koszty produkcji środków ochrony roślin, bezpośrednio są przekładane na ceny dla rolników z uwagi na bardzo silną konkurencję.
No, na ceny dla rolników pewnie nie, ale już na rentowność przedsiębiorstwa, które produkuje takie środki, z całą pewnością. Zapytam jeszcze jedną rzecz, bo wspomniał Pan o pogodzie, która może mieć wpływ na to, w jaki sposób rolnicy stosują środki ochrony roślin. To tak troszeczkę dla laika, w jaki sposób pogoda wpływa na to, jakiego typu środki i w jakiej ilości się stosuje?
To takim najbardziej Przemawiającym przykładem są kwestie związane z występowaniem szkodników w warunkach ciepłych wiosen. To zagrożenie szkodnikami zdecydowanie wzrasta i tym samym ilość zabiegów, która jest niezbędna do ochrony upraw, zdecydowanie rośnie. Również kwestie związane z terminowością wykonywanych zabiegów. Do tej pory takim standardowym przykładem były pewne działania związane z ochroną wykonywaną jesienią i wiosną w uprawach ozimych. W tej chwili tutaj fazy wczesna wiosna, późniejsza wiosna zdecydowanie się z sobą mieszają i przenikają. W związku z tym wymaga to dużo większej uwagi, jeśli chodzi o obserwowanie tego, co się dzieje na polu. To tak z grubsza tylko ujmując, w związku z tym nie można podejmować działań tylko w oparciu na historię i na kalendarz zdarzeń z wcześniejszych lat, tylko trzeba to po prostu bardzo mocno monitorować i obserwować, co się dzieje w danej sytuacji.
To na koniec w takim razie zdradźmy, co nowego się pojawi w tym roku w Państwa portfolio.
Tak, w tym roku wprowadzamy również nowe rozwiązania. Jednym z takich nowych produktów, którego rejestrację otrzymaliśmy niedawno, jest środek o nazwie Pacific. Służy on do zwalczania chwastów jednoliściennych, w tym w szczególności tych bardzo uciążliwych, jednoliściennych w uprawie zbóż. I znowu, żeby użytkownik nie musiał zbytnio zastanawiać się, w jaki sposób go optymalnie wykorzystać, skomponowaliśmy zestaw z produktem Fundamentum i jest to zestaw o nazwie Pacific Duo, który pozwala na kompleksową ochronę zbóż wiosną. Czyli takie rozwiązanie już bardzo optymalne, chwasty dwuliścienne i chwasty jednoliścienne w jednym zestawie.
Czyli rozumiem, że jeśli rolnik szuka takiego właśnie konkretnych środków do całościowej ochrony, może iść do sklepu i w Państwa preparaty się wyposażyć od początku do końca.
Zdecydowanie może iść do sklepu, a jeżeli jeszcze przed tą decyzją chciałby uzyskać jakąś informację, to nasi doradcy handlowi i przedstawiciele dystrybutorów firmy INNVIGO są również dostępni i służą pełnym zakresem informacji w zakresie zarówno technicznym, jak i oferty handlowej.
Krzysztof Golec, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, panie redaktorze.
A Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia.